Czym on jest? Co on ma na głowie? Idę się ubrać. Panesko, mam twoją siostrę na głowie.
Ej, ej, ej,
O, to jest...
Dobra, ty się tam przybieraj, ja się idę witać.
Co robisz?
<laughs> Żal cię. Hej, a z tej strony Eleven, a to jest ponownie Ultimate Custom Night.
Nie!
Nikt się nie załapał? Nikt nie ogarnął? Nie, Weza wygląda to w chuju.
Ja załapałem, ale patrzę, co Weza robi.
Jestem superhero, bitch.
No żal cię, Weza.
Jestem superhero.
Weza. Zepsuł mi intro, no. No nieważne. Dobra, Ultimate Chicken Horse, cześć, witajcie, wracamy po wielu
A chciałem powiedzieć, że jestem Foxy. To nie ta gra.
jakichś smutnych, wiecie, rzeczach. Weza same dramy robi. Najpierw odchodzi z YouTube'a, potem mu się komputer zjebał i płacze o tym wszędzie. <laughs>
Ej, gramy już?
Potem żebrze o pieniądze, nie oddaję pieniędzy.
No
No to ja nie wiem, co mam zrobić, no.
to...
Ale mam dobre wdzianko przynajmniej, koledzy.
<laughs> Kogo to obchodzi?
Ja wiem, że nagrywam z wami tylko dlatego, bo tylko wtedy odcinki będą śmieszne, ale no co ja poradzę?
Dobra, chłopaki, chodźcie na wulkan. Wulkan, albo nie. Wulkan, no.
O, dobra,
Ej,
Wulkan mi się podoba.
okej. Dawno nie byliśmy.
jeżeli uważacie, że odcinki są śmieszne tylko ze mną, to łapka w górę. I teraz Eleven nie ma żadnej łapki w górę.
I mean...
Co tak cicho? Ej, a ja nie chciałem grać tą postacią.
Ale już jesteś, no sorry, no.
No to stary, to trzeba było bardziej uważać na to, co klikasz i gdzie klikasz, a nie.
Kamelo Weza.
Ale musicie powiedzieć, wyglądam zajebiście.
Nie chciałem dotknąć cię w pindolka, no to czemu tam dawałeś ręce? Nie wiem.
Wez Leon. Weza Leon. Wez melon. Wez melon. Wezmę melon.
Jak to tutaj wyglądało z tym? To leciało w górę.
Nie mam pojęcia.
To leciało...
Przypominam, że jestem najśmieszniejszy tutaj.
No zobaczymy.
Wezmę.
Oczywiście, Weza.
Dobry.
Elo.
Pierwszy bicz. Nej!
Aj, nie da się wskoczyć, dobra, okej.
<laughs>
O,
A się uratował.
Udowodnić ci, że się da? Udowodnić ci, że się da. O nie, o nie, o nie, o nie.
ty, to coraz wyżej podjeżdża, czy mi się wydaje?
Nie, nie.
Kurde, wskoczył, no nie!
Co? Nie wierzę.
Wskoczył! Ej, Weza, w ogóle miałeś powiedzieć, jaki challenge jest na ten odcinek, bo w sumie nie powiedziałeś tak naprawdę, więc...
Farta miał. No właśnie, challenge w tym odcinku jest taki.
Nie, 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 nie.
Challenge w tym odcinku jest taki, że przegrany musi sobie podpalić dupę.
Co?
No to <laughs> powodzenia.
No, powoli chcę...
Tematycznie do mapy. Dobra, <laughs> nieważne.
Powodzę.
<laughs>
Good luck. Chętnie to zobaczę.
Ja też, uwierz mi, ja też. Wy to macie jakieś dziwne problemy w ogóle.
Czy się podpalanie dupy to nie jest problem, to jest fetysz?
No i po co tam?
Fetysze mogą być problemami, ale... No.
Brawo, Eleven, ale żeś to ładnie zrobił.
To był najwolniejszy upadek, jaki widziałem.
O nie!
Bo bez shifta.
<laughs> Jezu!
Ta, ta, ta!
Jak ja to zrobiłem? No nie, ale Weza i tak nie wlezie do końca, spokojnie.
Ta, ta, ta!
W niego nie wierzysz? Patrz.
Ja zrobię to samo. <laughs> Ja w niego nie wierzę, co ty.
Oh shit, man.
Nie ma szans.
Shit, man. I was not expect this. O stary.
Z tym się wiąże stare przysłowie. Kto się zwali, ten się zwali.
Weza, Weza, pogotowie.
No i dobra, widzę, że... Po co ja tu w ogóle jestem potrzebny?
<laughs> Oh shit.
Dobra to pułapka, muszę przyznać.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Zazdro.
Nie!
Dobrze. Dobrze, dobrze. Taka paniki to jeszcze dawno nie widziałem.
Bo w sumie nie wiem, co teraz zrobić, bo tam zostawiłem, jakby nie więc
Czemu ty zostawiłeś ty ceciu, cieciu?
żeby Eleven nie mógł skoczyć. <laughs>
Stary, jak na razie to...
Dobrze.
Dobra, wiesz co, to nieważne. Nie wiem, jak on to wtedy zrobił, jak on tam wskoczy, nie mam pojęcia. No dobra, fajnie, fajnie, fajnie.
Po prostu byłem fajniejszy niż ty.
Nie, no to nie zgodzę się z tym.
Słuchaj, ale...
Co to?
Co to jest?
Nie wiem, ale od razu wziąłem.
On rozwalił nam...
O, ej, to wygląda dobre.
ten.
To wygląda bardzo ciekawie.
To wygląda jak robot. Nie, utopisz go, utopisz go. Posadź go może na ziemi dla pewności.
Dobra.
Dobra, sam raz.
<laughs> Na ziemi idealnie. To taka niebieska linia była.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ty, to samoloty puszcza.
Co?
<gasps> Dobre. To już wiem, że to nie było dosyć przydatne tutaj.
O nie!
A to możesz na to wskoczyć wtedy, Eleven.
No, jak ja nienawidzę tego.
O nie!
No.
<laughs>
Shit, man.
Weź się ogarnij. Coś.
Dobrze, ale kto się ma ogarnąć? Ja się mam ogarnąć?
Nie, mówię, nie wiem nawet.
Ej, to był jakiś update jednak, jakby nie patrzeć.
No stary. Nescot Proof Update. Dobrze się bawisz?
<laughs> Weź to wytnij potem, żeby nie miał satysfakcji z tego, że tak długo się bawił.
Stary, ja to wytnę i przerobię na Darude Sandstorm.
<laughs> Dobra, tylko nie potrzebne, to wywalę.
Ja zrobię, że ten odcinek będzie miał 10 minut.
Ale się ułatwiają, ale się ułatwiają, no.
No nie chcę ułatwiać.
Kurde, jak się ułatwiają, no nie mogę, no. No dobra, okej, GG.
LOL!
I się ułatwił.
Ale ja tu głupią pułapkę zostawiłem.
Tak. Jest głupie. Shit.
Jest, dobrze.
Nie, źle! Matko, źle, ale dobra, i tak nieważne jest.
Nie, no!
Jest dobrze.
Bo on czekał, aż się drzwi otworzą i on sobie wyjdzie.
Oh shit. O nie. O nie. Mało ci.
No nie!
Nie trafił, nie trafił.
Spudłowałem.
Co?
I co tam?
Nie wiem, chłopaki, ja mi się fajnie gra. Idiota jestem.
I czego ja się tu spodziewam w sumie po tej grze teraz? Nie? Ja mam pomysł, ale nie wiem, czy mi się uda. Super wyszło, <laughs> bardzo fajnie.
Co to było? Kurde, otworzyły się drzwi, no nie. No nie, ej, patrz, patrz, jak on to robi, żeby wygrać.
Perfekto.
Stawię tu pułapki, żeby tylko wygrać, bo już mamy te punkty, jemu więcej nie potrzebne do szczęścia. <laughs> Ty.
Weza, chcesz się wytaśtać do lawy?
Ale, omega, no nie. Ale z nas debile.
Chyba z ciebie, lol. O nie!
Czekaj, ja czekam tutaj. <laughs> Chyba z ciebie, lol.
Aj, dobra.
No ze mnie może też.
Very nice! Zobaczcie, jak to robi profesjonalista.
No pokaż, pokaż, jak to robi profesjonalista.
Pokaż.
Wow, ale to zrobił! Nie spodziewałem się.
Neskot, ale jak się ładnie nadziewasz na tą kuszę, nie?
Wiem.
Jezu.
Ojej, o, teleport. Dobry teleport, Weza.
Lol.
Dobrze!
Teabagging!
A ja w ogóle wpadłem do tego z myślą, że a może jednak się... A tu takie nie?
A to takie, a to nie? A to jednak, a to nie?
Oh shit.
Zrób to, użyj tej mojej kładki. Bardzo ładnie.
Oh fuck man! Ej, ale to by dało radę.
Wow, ale to było dobre. Ale wiecie, że wy debile jesteście, tak samo jak ja. Ja wam pokażę.
Ja wam zaraz pokażę, zrobię z ciebie celebrytę.
Shit!
Szajse!
Shit. Ale dlaczego? Co wy tam ciśniecie? Co? A, zrobiłeś teleport, patrz. Widzisz ten teleport sneaky na dole?
Wiem, widzę.
Dobry teleport.
Nej!
<laughs> Dobry telefon, wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Kurde, myślałem, że będę mądrzejszy.
O nie! Pułapka Wezy! Pułapka Wezy! O nie! Ona działa! <laughs> Ona żyje!
Ona działa, ona żyje. She's alive.
She's a fucking lie, man!
A my jesteśmy głupi, ta kładka może...
No mówię właśnie, no.
Tą kładkę może po środku
Kurde, nie!
Nie!
Ale Eleven też nie lepszy. No właśnie o to chodzi, to masz na początku. Nikt tego nie zauważył.
Oh shit, man.
O Jezu. Okropne. A jako, że teraz już wszyscy to widzą, to trzeba coś na to poradzić.
Dokładnie.
Creeper idzie, chłopaki.
Hey Siri.
<laughs>
Play Minecraft film.
Nie, no patrz, bo Weza to rozwali. No co to jest w ogóle?
Dobra.
O, dobra, do it, do it. I dare you. <laughs>
O, co tam? Zapomniałem, że... Co tam?
O!
Nie! Fuck, man!
<laughs> No nie.
Ale słabi w tę grę jesteśmy, chłopaki, pomocy, co tu się dzieje?
Strasznie.
Dajesz, Weza, robisz to. Weza robi... Wierzę w ciebie. Nie górą, nie! Podskocz.
<laughs>
Jak?
Weza, naprawdę w ciebie wierzyłem, że to zrobisz.
Ja zapomniałem, że to istnieje.
O, okropne. Nie ma szans w ogóle. O, moneta.
Weza się zawsze tak długo decyduje. W ogóle, nie, czekaj, Weza nie klika nic.
No, bo specjalnie to robię.
Weza nie klika.
Słuchajcie, słuchajcie.
Nie klika nic, popatrz na jego rączkę, jak on trzyma tą strzałkę.
No tak, bardziej spierdol w ogóle tę grę, super.
No, tak planuję.
No, ale ty jesteś niedobry.
<laughs> Lonesk.
No nie, no nienawidzę tego po prostu, no.
Sam to tutaj postawiłeś.
Ja byłem pierwszy, ale nie!
Ja to postawiłem, ja to postawiłem.
To Weza to postawił. Ja byłem pierwszy, a on wpadł jako pierwszy.
I am the champion in the world of world of world of world.
Co to było w ogóle? Co? Nie, na razie nie, nie. Tak nagle nie. Potem przyjdę, jak już to skończę.
Top model, Tomek! Top model!
No bo tak mówi przecież Joanna Krupa, no wy nie wiecie?
Top model!
Matko.
Ja nie, myślałem, że się zaprasza na seans, kurwa.
Oh shit.
Top model, Tomek, nie teraz, nie teraz!
O nie. <laughs> Nie.
Co ja zrobiłem?
<laughs>
Oh shit, man.
Ostatnia tura. Dobra, jeden z nas musi wygrać.
No, ostatnią szansę macie. Po comebacku ktoś może wygrać jeszcze.
Bardzo ładnie, Sore Loser.
Nie mogłem tego zdzierżyć po prostu, więc zrobiłem awans.
Weza, czemu się nie ruszasz? Co jest? Weza, <laughs> Weza, uważaj na swoje własne te pułapki.
Dobrze!
To są jakieś jaja.
Teraz...
To są jakieś jaja normalnie.
Stary.
Że to tak działa.
No nie, co?
Nej!
Co tam się stało?
Wow!
Kto to przestawił?
Co tam jest? Co? Co mnie zabiło? Co mnie zabiło? Co mnie zabiło? Co mnie zabiło?
Drzwi cię zabiły. Ej, ale to jest jakieś oszustwo, bo specjalnie Eleven chyba za mną. Koniec. Nie wiem, kto to tam postawił.
O co wam chodzi? O co wam chodzi?
Eleven.
Bez sensu. Wygrał raz i potem robił wszystko,
Ty gnoju, on po
Co?
żeby przegrać.
prostu nie chciał, on po prostu
Co?
Nie, tak, tak.
taki salty.
Co?
Strasznie.
Wiesz co, wstyd mi
O
Ej,
ciebie.
nie.
nie objechałem was? Objechałem was. Mogliście to wszystko poniszczyć, nikt tego nie zrobił.
No trochę niszczywszy.
Ale nie tak jak mogliście to zniszczyć. Prawda? Prawda.
O. Wyszedłem z sprawy, tak jak wcześniej musiałem wam dawać procenty, szanse i w ogóle tak teraz, kurde, wygrać w ogóle nie mogę.
Słuchaj, najważniejsze, że nie musisz dawać dupy.
<laughs> No zawsze coś w sumie.
<laughs> Dobra, to tyle. Ultimate Chicken Horse powróciło, byłem chamskim śmieciem, ale wiecie. Tak to jest, jak się jest miłym dla innych, to się przegrywa. Jak się jest chujem, to życie jest lepsze. I jak sobie raz będę chujem, tak teraz oni będą pewnie dla mnie i będzie przejebane. I polecam odcinki u Neskota i u Wezy, szczególnie u Neskota. Był zabawny.
Słucham?
Prawda, prawda, Wezowski? <laughs>
Where is my plugin, Elevenowski? Where is my plugin?
Jaki kurwa plugin?
No plug, że plugujesz mój merch i mój kanał.
<laughs>
Dobra, no zapraszam i do Neskota, i do Wezy, obydwoje są zajebiści, myślicie, że czemu z nimi nagrywam? Bo ich nienawidzę obydwóch tak samo mocno.
Bo nie mam kogo z kim nagrywać. Chuj, dobra, chodź ty.
Nie wiem, przyjaciół.
Panie Mateuszu, mogę z panem nagrać? No kurwa, chodź, dobra, chodź. Panie Mateuszu, nie zawiodę, proszę pana.
Dobra, chłopak.
Pana.
Dobra, wasz screen tam się skończył, teraz zamknijcie mordy i wracać do piwnicy. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze, trzymajcie się.
Dobrze, dobrze, proszę pana. Tomku, chodź, Tomek, ale nie mów teraz znowu, bo znowu cię pobiję w taki sposób, że będzie widać.
<laughs> Jestem już. O, już, już.
On nas trzyma w piżamie, w piwnicy.
W piżamie.
W wieku 3 lat zabrał mi słownik, ja nie umiem mówić już.
Trzyma mnie w piżamie.
<laughs> Ale spójrz na mnie.
Ratunek.
Dobra, to tyle. Dzięki za obejrzenie. Tak jak zawsze trzymajcie się.
Zmutowało mnie w tej piwnicy już.
Do zobaczenia w następnych filmach.
Wyglądam jak jaszczurka.
Cześć!
Na razie.
Bajo.
O, Weza, rozpierdalasz mnie every fucking time.